Dzisiaj mieszkańcy zebrali się przy Placu Inwalidów, żeby zaprotestować przeciwko wycince tych drzew, które widzimy tutaj dookoła. Szyjemy im specjalne ubranka, żeby je dobrze oznaczyć. Wiele z tych drzew ma również patronów, to są znani krakowianie: Adam Zagajewski, Grzegorz Turnau, Andrzej Sikorowski, Róża Thun, Barbara Hanicka i można by jeszcze długo wymieniać. Nie chcemy, żeby powstał tutaj czterokondygnacyjny parking, natomiast chcemy parkingów park and ride naokoło Krakowa. My nie jesteśmy przeciwnikami wszystkich parkingów, tylko chcemy mądrej polityki parkingowej w mieście.
Krakowianie zebrali się, przede wszystkim mieszkańcy tej dzielnicy, zebrali się, żeby wspólnie zaprotestować przeciwko budowie parkingu podziemnego przy Placu Inwalidów. I gdyby taka inwestycja powstawała, to zostałyby wycięte drzewa tu na skwerku między ulicą Królewską a Parkiem Krakowskim. Zebraliśmy się po to, żeby otulić te drzewa kubraczkami, dać nasz wyraz takiej po prostu dbałości i troski o zieleń w mieście, o nasze miasto.
Bardzo różne środowiska są. Jak to się stało?
Są bardzo różne środowiska. My na co dzień się kłócimy, sprzeczamy o różne sprawy polityczne i miejskie, ale co nas połączyło? Te drzewa, które chcemy, żeby tutaj z nami zostały, i myślę, że tematy zielone powinny być ponadpolityczne.
No, bo się lubimy, znamy już wszyscy. Środowisko aktywistów w Krakowie jest wyjątkowo zgrane i fantastyczne. Samba przyszła, Kraków Przeciw Igrzysko jest z nami, Wodna Masa Krytyczna zajęła się głównie oprawą i tutaj wielką robotę wykonały studentki edukacji artystycznego, artystycznej z Uniwersytetu Pedagogicznego.
No i Platforma Obywatelska.
Tak.
Nici z parkingu! Te drzewa tu zostają! Nici z parkingu! Te drzewa tu zostają!